Grałem w, w zagranicznej lidze w Belgii. E, cały sezon przepracowałem dość intensywnie. No ale sezon już się skończył w Belgii. Ostatni mecz miałem dwudziestego czwartego kwietnia. No i tak jak zawsze, jak co roku, e, doszedłem do porozumienia z klubem w Toruniu i wracam reprezentować klub toruński. No w pierwszej kolejności chcę tutaj, jakby tak powiedzieć, wkomponować się w drużynę. Jednak to jest zupełnie inny styl, inne boisko, inny klub. Także na pewno potrzebuję jakiś tydzień czy dwa tygodnie na taką aklimatyzację. No i, no i co, no jak, jak każdego roku na pewno jest to strefa medalowa. Jeżeli się uda, no to powalczymy o, o jak najwyższy medal. No dokładnie, tak. Jechałem dziesięć godzin samochodem i tak chciałem wyjść sobie pobiegać, czy tam rozruszać się trochę, no bo po takiej długiej podróży, no to człowiek jednak jest trochę taki sztywny. A że tak dobrze się złożyło, że był trening akurat w, w poniedziałek, no to zdecydowałem się przyjść na ten trening. Myślę, że tak, ale tak na dobrą sprawę to dużo czynników ma na to wpływ, a przede wszystkim to, to jaki, jaką taktykę ustali trener Żółtowski. To, to wszystko zależy od, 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 bardziej od sztabu. Na jakiej pozycji ja będę grał, jakim, jakim wzmocnieniem, bo myślę, że będę wzmocnieniem, e, e, będę dla klubu. No dokładnie, dokładnie, tak jak mówię, no nie wiemy jeszcze, jak to będzie wszystko funkcjonowało, no bo ja też czekam na, na jakieś informacje od Piotra, gdzie, gdzie on mnie widzi, na jakiej pozycji, w jakiej formacji i, i jak on to wszystko ułoży. Na pewno jest to doświadczony zawodnik, były zawodnik, trener, no i, i, i na pewno będzie wiedział, jak, jak to wszystko poukładać. Ciężko mi powiedzieć cokolwiek po pierwszym treningu, na pewno jest to inny skład, a czy lepszy, no to em, zobaczymy na koniec sezonu, jak, jak, jak które miejsce zajmiemy. W ubiegłym roku zajęliśmy drugie, więc em, zobaczymy po prostu na sam koniec, czy ten skład był lepszy, czy, czy, czy gorszy.